Byłam rozczarowana medycyną i miałam wrażenie, że pacjent jako osoba jest bardzo niedowartościowany. Osoba, która mnie zobaczyła, stwierdziła, że rzeczywiście mam dar uzdrawiania, że to po prostu tak nie można dłużej tego marnować. To był intensywny kurs tygodniowy, wyjazdowy i tam po prostu otwarto mi oczy na świat, który mnie zachwycił swoimi możliwościami, aczkolwiek był niewidzialny.
Ufałam jej, że to wszystko, co ona robi, to skądś wie, że to jest dobre. I dla mnie na pewno na początku to było takie no, coś nowego.
Ten bioterapeuta zobaczył, że ja mogę mu narobić problemów, a mogę zacząć stawiać pytania dla niego niewygodne i wyrzucił mnie. Powiedział, żebym nie przychodził już na to spotkanie.
Moja koleżanka, która miała raka wątroby, po czasowej poprawie w trakcie naszych spotkań nastąpiła śmierć. Bardzo zawiodłam swoje i jej nadzieje, dając jej do zrozumienia, że jest możliwość wyzdrowienia. Ta osoba przed śmiercią umówiła mnie ze swoim spowiednikiem.